Nowy dzień to nowe wyzwania. Wypoczęci po intensywnym wczorajszym dniu, wyruszamy spod hotelu. Dzisiaj czeka nas krótszy odcinek, ale za to więcej górek, bo wjeżdżamy w Pogórze Strzyżowskie. Zaraz za hotelem wjeżdżamy w ścieżkę rowerową, która doprowadza nas do lotniska w Jasionce, gdzie znajduje się Podkarpackie Centrum Nauki Łukasiewicz. Tutaj dzięki pomocy zastępcy prezydenta Mielca Tomasza Lejko zostaliśmy wspaniale przyjęci przez kierownictwo tej niezwykłej instytucji i zaproszeni na wipowskich biletach do jej zwiedzania. Jest tutaj mnóstwo ciekawych eksponatów wyjaśniających otaczający nas świat przyrody i techniki. Pracownicy tej placówki służą profesjonalną pomocą w ich korzystaniu. Powinien to być obowiązkowy punkt wszystkich wycieczek szkolnych. Dorośli również znajdą tutaj wiele ciekawych eksponatów, wyjaśniających nasze narządy słuchu, wzroku i tym podobne, a też mogą skorzystać z symulatora lotu, tak więc obecność w tym miejscu obowiązkowa. Wychodząc na taras widokowy możemy podziwiać okolice lotniska. Z żalem opuszczamy centrum Łukasiewicza i kontynuujemy jazdę wokół lotniska Jasionka, które z otaczającymi go wyrzutniami Patriot wygląda niecodziennie. Wyjeżdżamy z Jasionki i po przekroczeniu S dziewiętnaście wjeżdżamy do Zaczernia.
Przez Zaczernie krążymy lokalnymi dróżkami i od czasu do czasu wypoczywamy w cieniu drzew, bo upał tego dnia podobny do dnia wczorajszego. Po dojechaniu do Pogwizdowa Nowego wjeżdżamy w ścieżkę rowerową, która doprowadzi nas do centrum Rzeszowa. Mijamy Miłocin i niedługo ukazuje się na widnokręgu charakterystyczny pomnik. Przy Galerii Rzeszów zastajemy protestujących przeciwko mordowaniu dzieci nienarodzonych. Po dojechaniu do rzeszowskiej Starówki zatrzymujemy się na kawę i zwiedzanie Śródmieścia. Wyjeżdżamy przez rzeszowski rynek i wkrótce docieramy na bulwary Wisłoki. Tutaj mamy możliwość bezpiecznej jazdy i podziwiania tego, jak zmieniła się stolica naszego regionu po upadku komunizmu. I tak na marginesie od lat dopominamy się o taką ścieżkę rowerową po i przy wałach Wisłoki łączącej dwa najważniejsze zabytki ziemi mieleckiej, czyli kościół Świętego Wojciecha w Gawłuszowicach i Pałac Rejów w Przecławiu. Mamy nadzieję, że nowe władze miasta i starostwa wreszcie zrealizują ten projekt. Po wyjeździe z bulwarów docieramy do Zwięczycy, gdzie krótki odpoczynek. Jedziemy przez pagórkowatą Zwięczycę lokalnymi drogami i docieramy pod górkę do centrum Boguchwały. Z Boguchwały wyjeżdżamy ścieżką rowerową i kolejny postój z powodu awarii roweru. Po wyjeździe z Boguchwały zjeżdżamy w dolinę, a w drodze do Lutoryża niespodzianka, bo zakaz ruchu z powodu remontu drogi. Udaje się nam jednak przyjechać przy agregacie kładącym nową nawierzchnię asfaltową. I docieramy do stacji P K P Lutoryż. Jedziemy malowniczą doliną Wisłoka, a z dala na widnokręgu widać wzniesienia, które niedługo będziemy pokonywać. Wspinamy się pod górkę do Zarzecza i wkrótce docieramy do Siedlisk. Przekraczamy most na Wisłoku i dojeżdżamy do Lubeni, gdzie na wzgórzu kościół i cmentarz.
Po drodze zatrzymujemy się pod sklepem, aby uzupełnić to, co zaczyna brakować, czyli wodę. Pomimo że jedziemy w Dolinie Wisłoka, to podjazdów nie brakuje. Upał daje się we znaki, ale trochę ratuje nas skraj lasu, przy którym dojeżdżamy do Wyżnego. Jedziemy znowu bajeczną doliną Wisłoka z pagórka na pagórek, a wokół jeszcze większe wzniesienia Pogórza Strzyżowskiego. Zjeżdżamy w dół i możemy podziwiać drążenie tunelu i budowę wiaduktu na S dziewiętnaście pomiędzy Babicą a Czudcem. Przejeżdżając przez most Niepodległości na Wisłoku wjeżdżamy do Czudca. Tutaj w centrum przystanek, bo dzwoni redaktor Tomasz Łępa, opowiadając o nas na antenie Radia Leliwa. Po krótkiej relacji z wyprawy ruszamy w dalszą drogę przez Czudec. Mijamy Czudec i docieramy do Nowej Wsi, gdzie dalej jedziemy w Dolinie Wisłoka, ale na jej zboczach, więc cały czas z górki i pod górkę. Mkniemy wąską dróżką na brzegu Wisłoka i docieramy do Zaborowa.
Daleko jeszcze?
Docieramy wreszcie do celu naszej podróży, do Glinnika Zaborowskiego, a po drugiej stronie Wisłoka mamy widok na kościół w Glinniku Charzewskim. Na mapie Glinnik Zaborowski, a na znakach drogowych Glinnik Charzewski. Najważniejsze, że jeszcze tylko jeden podjazd i będziemy u celu. No to zaczynamy wspinaczkę, a sił coraz mniej i jedynym pocieszeniem jest drogowskaz, że został nam tylko jeden kilometr. Na szczęście pojawia się światełko w tunelu i wjeżdżamy do ośrodka obok konnych boksów. Docieramy więc do dworu Maria Antonina, położonego w kotlince pośród lasów u wzgórza Pogórza Strzyżowskiego. Jest tutaj ośrodek jeździecki i komfortowe pokoje, a niektóre z sauną i jacuzzi. Jemy więc posiłek i korzystamy z luksusów tego, co nas otacza.
Wieczorem spotykamy się przy ognisku, gdzie Agnieszka daje nam koncert ballad i piosenek rajdowych.
Anioły bieszczadzkie, bieszczadzkie anioły, dużo w was radości i dobrej pogody. Bieszczadzkie anioły,
Bieszczadzkie, bieszczadzkie anioły, dużo w was radości i dobrej pogody. Bieszczadzkie anioły, anioły bieszczadzkie, gdy skrzydłem cię dotkną, już jesteś ich bratem.